Cześć kochani! Słuchajcie, listopad się kończy, więc projekt Denko kolejny. Dla wszystkich nowych ja nakręcam Denka dwa razy w miesiącu, czyli pierwszy jest w połowie, mniej więcej piętnastego, no a drugi jest na koniec miesiąca, ponieważ ja zużywam dużo kosmetyków, dużo używam, dużo zużywam i wiecie, nie chcę potem tasiemców godzinnych nakręcać. Więc co, tym razem też się dość sporo skończyło um, i myślę, że nie będę przedłużać, tylko od razu przejdę. Pierwsze mamy, słuchajcie, chusteczki z Ebelin zwilżone, które już używam od dłuższego czasu, bo może z dwa lata. Tutaj mam opakowanie na przykład, które używam przy toaletce. To było natomiast, słuchajcie, no na pewno dłużej niż pół roku w łazience i tylko tam go używałam. Uwielbiam, bo są duże, są bardzo um, ładnie zwilżone, nawet po wielu, wielu miesiącach, więc e, nic dodać, nic ująć. Jeszcze mam na zapasie jedno opakowanie, kupuję namiętnie i mogę bardzo gorąco polecić. Do włosów, słuchajcie, zużyłam z Balea Med mm, odżywkę bezzapachową, bez parabenów, bez barwników, e, przeznaczoną do delikatnej skóry głowy. Tak się prezentuje. Produkt wegański dla zainteresowanych, pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Faktycznie nie ma zapachu, to znaczy wiecie, ona ma troszeczkę taki, no, czysty zapach, tak? Nie ma jakiś tam, wiecie, nie pachnie kwiatkami i Bóg wie czym jeszcze. Jest bez silikonów, rewelacyjnie sprawdzała się na moich włosach, więc jak będę w D M-ie, to na pewno kupię kolejne opakowanie. Ona sprawiała, że te moje włosy były takie, wiecie, sypkie, wygładzone, lekkie, no prawie jak dzisiaj. Dzisiaj akurat nie nakładałam odżywkę z Kerastase, ale Kerastase, słuchajcie, kosztowała dwadzieścia coś tam euro, a ta kosztuje dwa euro, więc no różnica niesamowita. I pozostając w temacie włosów, zużyłam kolejny produkt, który jest, czy był w moim projekcie Zero i był to Radical, a właściwie Farmona Radical Peeling trychologiczny stymulujący wzrost włosów do skóry głowy. pięć aktywnych kwasów A H A, ekstrakt ze skrzypu polnego plus arginina. Czy on stymulował cokolwiek? Nie wiem, nie powiem Wam, ponieważ e, ciężko stwierdzić po tak małym opakowaniu siedemdziesięciu pięciu mililitrów. Jak widzicie, ja go musiałam rozciąć, żeby wydobyć resztki.
To jest peeling, słuchajcie, bardziej jak taki peeling enzymatyczny do twarzy, tak ten jest enzymatyczny raczej do skóry głowy, e, ponieważ on nie zawiera w sobie żadnych drobinek. To jest, wiecie co, taka e, troszeczkę żelowa, właściwie no żelowa konsystencja, taka mleczna, e, którą nakładacie na skórę głowy, wmasowujecie, zostawiacie na pięć do dziesięciu minut. E, no i e, potem się zmywa to szamponem. E, nie pozostawiało żadnych resztek. Fakt faktem rzeczywiście tą skórę głowy oczyszczał, natomiast nie jest to produkt, do którego chciałabym ponownie wrócić. Z Eveline zużyłam kolejne, już nie wiem, to już chyba setne, słuchajcie, opakowanie mojego ukochanego różowego płynu micelarnego z serii Face Med Plus. I to był akurat nie płyn hialuronowy. Teraz mam jakiś z Netto, bo nigdzie niczego nie zamawiałam, więc nie miałam jak zakupić <clears throat> tego typu produktów w drogerii. Nie było nic, co by mnie interesowało, co bym chciała przetestować. Te natomiast uwielbiam i na pewno jeszcze do niego wrócę. Wracając do tematu włosów, dzisiaj kolejny produkt zużyłam. Dzisiaj zużyłam kolejny produkt, o tak, z mojego projektu Zero. To był płyn termoochronny z Schwarzkopf Got to Be um, do temperatury dwustu dwudziestu stopni, e, który miał nadawać gloss finish. Czy gloss finish nadaje? Nie, podejrzewam, że nie. Ale niegdyś mój ulubiony produkt. Ja to opakowanie dostałam od Ani. E, zużyłam z miłą chęcią, natomiast przyznam Wam się szczerze, że w międzyczasie e, przez te lata poznałam dużo innych produktów, które mi bardziej pasują. E, na przykład chociażby z marki Marion. Uwielbiam i właśnie Marion e, wkracza dzisiaj do łazienki, do użytku. E, jeżeli gdzieś bym go jeszcze dostała, to owszem zużyję, ale żebym miała sama kupować, to raczej niekoniecznie. Także dzisiaj zużyłam żel pod prysznic Spa Cream and Oil Kakao. Słuchajcie, obłędny zapach. Taki ciepły, kakaowy. Ja nie wiem, ile ja już opakowań, zmian opakowań tego produktu przeszłam. Od czasu do czasu do niego lubię wrócić. Kiedyś kupowałam go namiętnie, teraz tylko raz na jakiś czas. Przepięknie się pieni, nie wysusza mi skóry, więc nie mogę się na niego poskarżyć. Tutaj mamy, słuchajcie, bubla roku. Ten produkt to jest bubel roku. Ja Wam opowiadałam w jakimś vlogu i nie wiem, czy już się pojawił, czy się dopiero pojawi. W każdym bądź razie to jest bubel roku. To jest Altera, kosmetyki naturalne i to jest e, balans szampon e, przeznaczony do skóry głowy, e, delikatnej. E, Tragedia, słuchajcie, nie dość, że strasznie mi to wysuszyło skórę głowy, a ja, jak wiecie, mam skórę łuszczycową, e, więc no, skóra łuszczycowa nie, mm, jakby nie jest kompatybilna z każdym e, produktem, z każdym szamponem, więc ten mi ją niesamowicie wysuszył, dosłownie na wiór, chodziłam, drapałam się aż do krwi. Stwierdziłam, że zużyję go do mycia pędzli, do tego się też nie nadawał, w końcu umyłam nim umywalkę i do tego też się nie nadawał, no po prostu tragedia, także tego szamponu Wam nie polecam. Co my mamy dalej, słuchajcie? Yy, tradycyjnie moje dwa ulubione dezodoranty, Dove Original i Dove Vita Care. Ten mnie chroni, tego używam dla zapachu, bo ma taki piękny, pudrowy, jaśminowy zapach, coś fantastycznego. E, oczywiście kolejne są w użytku, bo jak żeby inaczej. E, z Isany zużyłam olejek do mycia gąbeczek, e, bo jak byłam na zakupach, słuchajcie, nie było e, tego z Nivea, mi się nie chciało jeździć, jeszcze po innych sklepach szukać, więc wzięłam po prostu ten. W dalszym ciągu uważam, że Nivea jest zdecydowanie lepsza i zdecydowanie wydajniejsza. Tego, słuchajcie, zużyłam bardzo szybko, więc no wracam do niego z braku laku, ale jeżeli mam wybór, to wolę jednak ten z Nivea. Co my tu jeszcze mamy? Pod prysznic mamy e, pierwszy produkt z kalendarza adwentowego z Lidla. E, to było Spa Moments Japanese Cherry Blossom i to była pianka pod prysznic. Powiem Wam, że pomimo, że to jest pięćdziesiąt, że to było pięćdziesięciomililitrowe opakowanie, to było tak wydajne, a pachniało obłędnie. To nie tylko przypomina Ritualsa, to pachnie jak Rituals. I dlatego ubolewam, że nie ma tego w sprzedaży stałej w Lidlu, przynajmniej tu niemieckim, bo na pewno od czasu do czasu bym wracała. Mam jeszcze z kalendarza trzy inne opakowania, więc teraz na razie żeli pod prysznic, pianek pod prysznic, e, olejków pod prysznic mam po prostu potąd, nie muszę nic kupować. Od Balea Men, słuchajcie, zużyłam e, piankę do golenia i tutaj także, słuchajcie, jestem zaopatrzona na pewno na jeszcze cały przyszły <laughs> rok, bo mam jeszcze chyba trzy opakowania na zapasie. E, miałam po prostu do nich dostęp, tak samo jak do tych past, do której zaraz przejdziemy, i miałam ich naprawdę dużo, dlatego um, nie potrzebuję generalnie nic innego. Jakiś czas temu kupiłam jakiś tam żel do golenia marki Yesa, ale jeszcze go nie używałam, na razie leży, czeka na zapasach. Natomiast ta pianka się bardzo fajnie sprawdza, tylko atomizer się lubi zacinać. Następna jest w użytku, nic dodać, nic ująć. A skoro już byłam przy paście do zębów, no to kolejna Dontodent, moja, może tak o, moja ulubiona z ziołami. E, Te opakowania wyglądają już w międzyczasie inaczej. Ja właśnie przez to, że została, zostały opakowania zmienione, D M je wycofał te produkty, tak samo jak te tutaj i um, ja miałam po prostu dzięki komuś dostęp do tego. Ostatnio mam w użytku um, i na pewno myślę, że jeszcze do niej nieraz wrócę. Płukanka do jamy ustnej z Parodontax. Mam następną na zapasie, natomiast na okres zimowy przerzuciłam się na Listerine. Opowiadałam Wam też w jakimś vlogu, że mój lekarz rodzinny polecił mi używać Listerine z alkoholem, dlatego że ja mam problemy, słuchajcie, z gardłem. Nie jest to taki, wiecie, zwykły ból gardła jak przy anginie i tak dalej, tylko mam, ja tego nie umiem opisać, trochę jakby taki suchy ból, strasznie ciężkie jest to do opisania, no i nie wiadomo, co mi jest, bo generalnie gardło mam jakby czyste, że nie ma tam em, żadnych stanów zapalnych. Może być, że to od strun głosowych idzie, ale też nie do końca jest to pewne, więc no póki co używam po prostu Listerine. Kolejny antyperspirant z Mum. Widzicie regularnie w denkach, tak samo jak moje dezodoranty z Dove. To jest antyperspirant w kulce. Uwielbiam, używam już długo, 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 bo na pewno od zeszłego roku um, i jestem niesamowicie z niego zadowolona. Z Action zużyłam maseczkę Take Time to Relax Home Spa i to była maseczka nawilżająca i rewitalizująca do cery normalnej. Ona była niebieska w takie żółte kaczuszki. To akurat nie zobaczycie dopiero w kolejnych vlogach, bo w jednym vlogu miałam ją na twarzy. Bardzo fajnie nawilżyła. Wiecie, maseczki z Action są jak najbardziej ok. Z Isany zużyłam płatek z koenzymem Q dziesięć pod oczy, czy właściwie płatki. Lubię, trzymam w lodówce bądź nawet w zamrażarce. Rano jak wstaję i mam zapuchnięte oczy, zawsze nakładam i e, dzięki temu, że one są takie schłodzone, opuchlizna spod oczu znika. Tu z Isany kolejne opakowanie płatków kosmetycznych dużych. Następne już też już, je, też już jest na wykończeniu. Język mi się dzisiaj plącze niesamowicie. Um, I już słuchajcie, nie mogę się doczekać, jak mi Asia przywiezie z Biedronki moje ulubione płatki, bo um, te z Isany są fajne, ale jednak mimo wszystko biedronkowe to są po prostu moje takie top of the top, nie? E, zużyłam także z Mexa Forever Classic Never Boring Elegant Mandarin and Praline. Po prostu mgiełka do ciała. E, ja mgiełek już używam od dłuższego czasu, zamiast właśnie jakichś takich, wiecie, typowych, e, droższych perfum. Tak patrzę do góry, bo wiecie, że ja tutaj na górze mam większość swoich perfum i część jeszcze z drugiej strony. E, bo na co dzień jest po prostu tych droższych zapachów szkoda, a do pracy coś takiego jak najbardziej ok. I następne opakowanie mam e, już w użytku. E, z Anwen, o i widzę, że tu jeszcze jakaś resztka spłynęła. E, zużyłam brzoskwinia i kolendra, delikatny szampon do suchej i wrażliwej skóry głowy. Nowa formuła, lepsza piana. Tu była pojemność dwieście mililitrów. I powiem Wam tak, opakowanie jak najbardziej na plus dzięki pompeczce. E, no tej resztki to ja już do niczego nawet nie będę mogła użyć, prawdopodobnie już nie mogłam wydobyć. Jeżeli chodzi o to stwierdzenie nowa formuła, lepsza piana, słuchajcie, nie wiem jaka formuła była wcześniej, bo nie używałam, to był pierwszy raz, że ja po ten szampon sięgnęłam. Natomiast zauważyłam, że dość sporo trzeba było go nałożyć, żeby rzeczywiście się ładnie rozpienił. Do tego włosy musiały być naprawdę mocno zmoczone. I wtedy faktycznie ładna piana była. Był delikatny dla skóry głowy, można było używać go codziennie. Ja go przez dłuższy czas używałam codziennie, więc ogółem sprawdził mi się, ale nie wiem, czy do niego bym wróciła. No, może z braku laku. I ostatni produkt, słuchajcie, i niestety już koszyczek będzie pusty, ja go tu na chwilę odstawię. Ostatnim pro- produktem jest Chlip, Chlip, Chlip. Mój ostatni krem od Emma Hardie Amazing Face Protect and Prime with Added S P F. To była pojemność trzydzieści mililitrów. Ja, jeżeli oglądacie moje filmiki od co najmniej trzech lat, to wiecie, że ja na okres późnojesienny, zimowy, aż do wiosny zawsze używałam tych kremów, zawsze o tej takiej małej pojemności trzydzieści mililitrów, ponieważ ja je kupowałam hurtem w okresie zimowym, w okresie, mam nadzieję, że tego nie słyszycie, bo sąsiedzi coś wiercą. W okresie e, świątecznym, e, grudniowym zawsze kupowałam je hurtem w e, T K Maxie, natomiast ja już w T K Maxie dłuższy czas nie byłam. Ostatnim razem jak byłam, jeszcze były niedostępne. Mam nadzieję, że uda mi się na ten krem jeszcze wpaść. Jak mówię, dzisiaj go użyłam po raz ostatni, rozcięłam, żeby wydobyć naprawdę wszystkie resztki. Krem, który zawiera w sobie zdecydowanie olejek, czy olejki, więc nie będzie to krem dla e, skór tłustych. E, zdecydowanie nie. On ma troszeczkę taką delikatnie wodnistą konsystencję, natomiast bardzo ładnie nawilża. No i idealnie nadaje się, słuchajcie, pod makijaż. Każdy podkład na tym kremie mi się do tej pory rewelacyjnie trzymał.
Em, zapach jest bardzo mocno perfumowany, to trzeba przyznać, więc dla alergików też e, uważam, że nie będzie to produkt dobry. Natomiast zapach jest przyjemny. No mogłabym się rozpływać, słuchajcie, byłyby same ochy i achy, bo to jest naprawdę mój niesamowity ulubieniec. Jeżeli nie dostanę go w T K Maxie, słuchajcie, to będę zmuszona kupić em, pełnowymiarowe opakowanie. Widziałam, że na promocji za sześćdziesiąt pięć euro chyba były, więc no jeszcze, jeszcze może bym to przełknęła. Właściwie chciałabym to przełknąć. Dobre jest to, że słuchajcie, trzydzieści mililitrów e, starczyło mi spokojnie na dwa, dwa i pół miesiąca, e, jeżeli się regularnie malowałam, bo ja go używałam tylko i wyłącznie pod makijaż, także ubóstwiam, ubóstwiam. Jeżeli gdzieś tam w domu na zapasach macie, próbujcie, będziecie na pa-, na pewno zadowolone. No i tak, kochani, to by było na tyle. Znowu się rozgadałam, nie chcę jeszcze bardziej przeciągać, więc dzisiaj się z Wami żegnam. Zapraszam oczywiście na kolejne filmiki. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Pa, pa.